Ciężka porażka wczoraj akurat, tak jak powiedziałem, z najmocniejszą drużyną i przeciwnikiem tutaj. Dla nas każdy następny ten mecz też będzie taki trudny, bo niestety jako najmłodsza drużyna na takim elitarnym turnieju jest ciężko naprawdę rywalizować fizycznie przede wszystkim. Myślę, że wczoraj jakoś tam w jakiś sposób technicznie czy taktycznie nie byliśmy zbyt dominowani po prostu fizyką przeciwnika. I myślę, że dzisiaj to powinno być o trochę lepiej, bo akurat już mamy dwóch przeciwników, którzy nie są aż taki fizyczni. Też trochę problem jest ta sytuacja tego zgrania, bo trochę tak jako drużyna nie do końca jesteśmy zgrani, ale myślę, że dzisiaj będzie lepiej niż wczoraj.
Ale widać różnicę między polską koszykówką a europejską.
Nie zgadzam się z tym do końca, bo w sensie takim, że pierwsze to są starsi zawodnicy, jakby to była drużyna naszego rocznika i byśmy wtedy taką różnicą przegrali, to byśmy mogli o tym rozmawiać, że tam jest aż taka przepaść między tą koszykówką. Jest normalne, że w tych juniorskich zespołach, jak ktoś jest o 2 lata starszy, tak jak jest wielość tych zawodników od naszych chłopaków, jest to ogromna, ogromna przewaga dla nich i 2 lata takich turniejów i 2 lata jeszcze bardziej ogrania, fizycznego rozwoju. Myślę, że wtedy dopiero moglibyśmy to porównać tak dokładnie.
Ciężko, no widać było tą różnicę, tak jak trener wspomniał przed chwilą. Ale też nie ma co szukać usprawiedliwień, no zagraliśmy słabo i wyciągnęliśmy wnioski i oby dzisiaj było lepiej.
Jak tam idzie baza? Ej, czemu robi tu słowo tego TikToka? Albo ja 180 wyświetleń. On teraz powinien wstawić z nowym dźwiękiem, tylko wyciszyć, żeby się bardziej wybiło.
I see that you are coach with the same passion like you play.
Ja pamiętam, jak on biegał w Gdyni po boisku. Naprawdę.
W którym roku?
I to taki jeszcze był.
2010.
W 2010 play-offy Euroligi. Tak.
Ty byłeś wtedy
Trenerem był Tomasz Paczesos.
Ja mogę bez? Mogę bez?
Szymon, jakaś trójeczka na początek?
Nie, musi być najpierw celny spod kosza.
To jest Bartek.
Nic. Kolano do wymiany.
Da radę grać?
Gdyby nie to, że wiesz, jest twardzielem, to by pewnie nie dał.
Najważniejsze punkty chcę wyciągnąć. Pierwszy i najważniejszy jest, żebyśmy dzisiaj skontrolowali deskę. To nie jest już taka fizyczna drużyna jak ta, na którą trafiliśmy wczoraj i tu już naprawdę decydować będzie chęć, a nie sila. To jest jedno. Drugie, chcę zobaczyć, żebyście grali z więcej odwagi w ataku. Nie chcę, żebyście mi się chowali, żeby nam piłki wypadały z rąk ze stresu i żebyśmy rzucili 1 na 20 coś za 3. Musimy z więcej odwagi brać te rzuty i być w stanie trafić. I trzecie, jak spenetrujemy do środka, musimy patrzeć na ekstra pas. Musimy patrzeć na ekstra pas. Zbieramy dobrze obronę, jak kurwa nikt nie jest w stanie podać tą piłę dalej. Spenetruj, jak zwężą, oddaj i wtedy cierpliwość. Ekstra pas, penetracja, jeszcze jedna. Zagrajmy w kosza i postarajmy się zagrać to jak najbardziej zespołowo. Mieliśmy wczoraj słaby dzień, trzeba dzisiaj się odbudować. Trzeba dzisiaj pokazać, że to nie jesteśmy my, ani indywidualnie, ani jako drużyna. Razem, z dobrą energią, z pozytywną i zaczynamy znowu dzisiaj od zera. Nie zapomnijcie to, to co się stało wczoraj, zostało wczoraj. Dzisiaj się zaczyna od zera. Jesteśmy!
5, Alvin Gelat. Number 30, Nazari Kulishenko. We have an introduction for GAK Basketball Academy Gdynia with captain number 9, Simon Nowicki. Number 1, Mateusz Samiec. Number 2, Tymoteusz Sternicki. Number 3, Simon Klezik. Number 4, Bartosz Nonko. Number 5, Antoni Seweruk. Number 8, Kasper Wilk. Number 11, Jakub Wierzyński. Number 18, Kasper Poliwka. Number 20, Bartosz Prokopowicz. Number 30, round in Group A will be meeting of Cedevita.
Słuchaj, siadaj mi pierwsza piątka. Gdzie jest pierwsza piątka? Szymek, jedynkę zmienimy. Zaczniesz wyżej, postawisz zasłonę. Jeżeli nie ma grania dla samca, on ci poda flare. Ja myślę, że to rogi side nazywać, tak?
Rogi 4.
Rogi 4. Rogi 4, kurczę, tu podaniem i od razu wtedy, jak nie ma grania dla ciebie, ale pierwszy próbujemy tutaj zaatakować. Jeżeli nie ma grania, to wtedy kontynuujemy dalej. Okay? A, to super, spacing! Ekstra!
64 first win for Next Generation team. Next game here in Ljubljana, World Basketball Adidas Next Generation Tournament will be Žalgiris Kaunas versus Cedevita Olimpija Ljubljana.
Na mecz, gdzie jesteśmy na styku i mamy ewentualnie jakąś szansę, żeby go wygrać. Drugi element gry, który do przerwy był słaby, przegrywaliśmy deskę, to pozwoliliśmy na 10 zbiórek w ataku, a do końca meczu?
Do końca meczu 50-41 przegrywamy deskę, oni 14 zbiórek w ataku.
Znaczy tylko 4 w drugiej połowie. I tu akurat skontrolowaliśmy deskę.
Dobra. Zabrakło trochę, nie? Końcówka myślę, że już tak trochę odpuściliśmy, oni tam odjechali, złapali swój rytm, no i skończyło się jak skończyło.
Jak tam, Antoni?
Wszystko dobrze.
Jak spodziewasz się na przed wieczornym meczem, co to będzie dzisiaj?
No, może być ciężko, ale jakoś trzeba powalczyć jeszcze.
Mośniutko. Lidl. Lublin. Lublin. I tak się dobrze pisze? Tak. To coś.
Na mapach sprawdź, wejdź przez mapę wejdź.
A ty po ulicy sprawdzasz? No, bo ja wiem. Otwarte.
For the game, Cedevita Olimpija Ljubljana and GAK Basketball Academy from Czech Republic, from Ljubljana. Number 1, Vukašin Todorović. Number 3, Filip Horvat. Number 5, Ron Luchan. Number 7, Vice Zanki. Number 8, Ale Kuhn.
Jeden zaczynamy.
Bassano Italy without win.
X1 na pressing, żebyście byli gotowi rozegrać dokładnie za każdym razem, jasne?
We are sure that the first position in Group B belongs to Žalgiris Kaunas with 3 victories.
X1, żeby rozbijać pressing, tak, jak będzie trzeba. Zaczynamy pierwszy offense one, potem możesz wolać 4 i twist up, jasne?
And Žalgiris Kaunas and Real Madrid will play in tomorrow's final starting here in Stolbice 4 o'clock afternoon.
Ale X1, żeby był dokładnie rozegrany od czwórki do piątki, oni mają małych, będą może ewentualnie switchować. Musicie się ruszać na tych nogach i otworzyć do piłki, jasne? Muszę postawić tę zasłonę.
And we are waiting for a result of this game to know who will be in which position in Group B.
Pierwszy offense, gramy jeden. Player, patrz, jeżeli mamy grę tutaj, jak nie ma, jeżeli Szymek robi to, mamy Wilczka do góry, próbujemy grać.
So,
Nie ma nic, pick and roll, roluj, się wróg do góry.
Cedevita, Olimpija, Ljubljana and GAK Basket.
Jak nie masz Beresza, tu będzie trójka, jasne? Beresz na deskę.
And finally, end of the game, win for GAK Basketball Academy Gdynia, 77-77 versus Elite Olympia 64. But same result, one win and two losses. But three teams in second place after first Žalgiris.
Naprawdę, bardzo fajnie, przyjemnie. No ale kurczę, zintowałem końcówkę. No nie powiem, że nie.
Cieszy, co? Wygrana w Eurolidze.
Cieszy wygrana. To zbliżenie było teraz na mnie. Cieszy wygrana, bo my z Beresiem czekaliśmy na ten moment.
W końcu. I to jeszcze gospodarza, ja cię kręcę. Tak, tak smakuje.
Smakowałoby podwójnie, gdybyśmy jutro grali o 12.
Idzie Tymuś.
Co z tego, że jutro?
Tymon, co powiedziałeś na wywiadzie?
Na dwa pytania odpowiedziałem tak samo.
O co pytali?
Pytali o to, jak się czujemy po pierwszej wygranej i co? I no, że to jest mój pierwszy tutaj turniej i jak się z tym czuję. No,
No i co odpowiedziałeś?
No że super wygrać w końcu mecz, wiadomo, bo tyle pracowaliśmy na to, no i mamy nadzieję, że jutro wygramy i wychodzimy, żeby wygrać, a na drugie pytanie, że no też super, że to jest dużo doświadczenia tutaj można zebrać, no i po prostu chcemy stać się lepsi.
Spadochroniarz.
Spadochroniarz.
Ej, to widzisz, zajebał mi.
Bez spadochronu.
Jak trenerze?
Paraszuter.
Jak smakuje zwycięstwo w Eurolidze?
Jeden z najlepszych dniach mojej koszykarskiej kariery, wiesz, bo w jednym dniu poznałem legendę europejskiej koszykówki, miałem okazję z nim pogadać i jeszcze wygraliśmy mecz na turnieju. No lepiej nie może być.
I z gospodarzami.
Tak jest, dokładnie. Najważniejszy element w każdym rozwoju każdego zawodnika jest, żeby był cały czas postęp. I my naprawdę tutaj z meczu na mecz eliminujemy rzeczy, które są źle, coraz lepiej kontrolujemy deskę, coraz lepiej się dzielimy piłką, coraz lepiej rzucamy i wszystko to się łączy jedno z drugim i jest powiązane. Gratulacje, zajebisty mecz zagraliście, nie było to łatwo, nie było to łatwo. I sędziowanie, i cała sytuacja z przeciwnikiem, który jest bardzo dobra, bardzo dobra drużyna. Zrobiliśmy kawał dobrej roboty i niestety nie udało się przekroczyć tą tam sytuację z tych 16 punktów, ale to jest już inna sprawa. Przyjechaliśmy tutaj pokazać się, przyjechaliśmy tutaj, żeby zrobić postęp i myślę, że naprawdę w tym nam się maksymalnie udało i że już jesteście wy inni zawodnicy, a specjalnie ta drużyna już jest w ogóle inna drużyna prawdopodobnie w porównaniu z 3 dni temu, jak zaczęliśmy turniej. Jeszcze raz gratulacje, jedziemy zjeść coś.
Brawo, brawo.
Jesteśmy! Asseco!